Czego brakuje?
Zegarek.
Sprawdź tatę. Czy nie było zegarka z drugiej strony? Zgadł tata? Zgadł tata, to daj tacie kartę. Teraz następna karta. Gramy w zgubione, znalezione. Przyglądacie się? Mów sobie, Paweł, głośno. Kredki, aparat, naszyjnik, no.
Kredki, aparat,
Misiu.
misiu, okulariki, liście.
Naszyjnik. Dobra, odwracaj. I czego z drugiej strony nie było?
Buda!
Super! Zgadłeś szybciej niż tata. Twoja karta w nagrodę.
Teraz tata bierz.
Nie tak, tak, tak glasie mama przydała tu, tu się uście to.
W... Instrukcję mama przeczyta.
Dobrze, Paweł.
Zgubione, znalezione. Następna karta. Macie kapelusz. Mów, Pawełek, co widzisz na obrazku?
Tak, to tatą duże daj malutkie.
Ale nie podglądasz z tyłu. Najpierw dziesięć sekund patrzycie tu. Powiedz, co widzisz na obrazku i potem odwrócisz.
Książka, pan, e, kapelusz, okulary, rękawice i zegarek.
No.
Miło.
Plecak.
Ej!
<laughs> Tata był pierwszy, dobra, daj. To teraz następna. Powiedz sobie głośno, będzie ci prościej.
To możemy popowiadać szachy, słuchawki, klucze, telefon i piesek.
Tata, ale ty nie powtarzaj. Szachy. No. Odwracaj. Czego nie ma?
Telefon!
Nie, bo jest.
Nie.
Słuchawki.
Nie.
Te kredki!
Wszystko jest.
Tak, Pawełek był pierwszy.
Jakie kredki?
Musicie się skupić.
Aha.
Kredek nie ma z drugiej strony.
Kredek z edek.
<laughs> Kredek, kredek.
Mów. To?
Prezent, parasol.
Ale nie dłub w nosie.
<laughs> Ja tu może będzie papa.
Tu?
<laughs>
Dobra, tu. Rękawiczki.
Rękawiczki na zimę. Plecak, buty.
Pokaż. Czego?
E, tu nie.
Kapeluszura.
Co jeszcze raz?
Kapelusz.
Kapelusz! Ja wygrałem! Ja!
Dobrze powiedział kapelusz.
Ja pierwszy kapelusz powiedziałem.
Nie, bo Pawełek.
Tylko, tylko trochę dziwnie.
Kapelusz. Musisz ładnie. Powiedz kapelusz.
A, P, już.
P. Świetnie. Następna karta.
Słuchawki, kredki, piesie, szarfy, szachy, telefon.
Szachy.
Klucze.
Klucze!
O, teraz był pierwszy tata.
Nie, nie, potem ja.
Teraz ty. No powiedz sobie głośno, bo tak ci będzie prościej, no.
Plecak, sześć, a, okulary, młotek i misiu.
Grzechotka.
Zegarek!
Tata bił tam się telefon.
No, tata zgadł. Zegarek.
No to wam więcej, nie tylko trzy.
Dawaj.
Mm.
<laughs> Żeby tata nie mógł podglądać. A pokazujesz tacie z drugiej strony. <laughs> Ups, połóż kartę.
No.
Szachy!
Hej! Nie! Telefon!
Szachy!
Ej, to nie! Telefon! Misiu?
No.
Młotek? Się A i okulary.
Szachy!